Okłamywano was. Okłamywano was latami. Mówiono wam, że niezawodnych samochodów już się nie robi. Wbijano wam do głowy, że samochód to gadżet na kołach. Kupujesz, używasz 3 lata, wyrzucasz na złom i lecisz po kredyt na nowy. Przyzwyczajono was do myśli, że świecący check engine na desce rozdzielczej jest tak normalny jak zmiana pogody. Wiecie, kto się z tego cieszy? Producenci, którzy projektują żywotność silnika dokładnie do końca gwarancji. Dilerzy, którzy wciskają wam bezużyteczne opcje i ubezpieczenia. I oczywiście mechanicy. O, jak oni kochają te wasze uturbione kartoniki po soku o żywotności kosiarki do trawy. Dla nich każda wasza wizyta to kredyt na mieszkanie spłacony 5 lat wcześniej. Ale system się załamał. Do sieci trafił raport TUV na rok 2025. Dla tych, co nie w temacie, to nie jest sprzedajny ranking blogerów, którym ktoś przyniósł walizkę pieniędzy. To niemieckie Stowarzyszenie Nadzoru Technicznego. Niemcy, pedanci. Ludzie, którzy mierzą zużycie tarcz hamulcowych z laserową precyzją. Sprawdzili miliony aut. A liczby z tego raportu to wyrok na cały przemysł jednorazowych rzeczy. Dziś porozmawiamy o 5 samochodach w wieku od 2 do 3 lat, które odmawiają śmierci. To białe kruki, to błędy w matrycy planowanego postarzania produktu. Wiem, co sobie teraz myślicie. Dobra, dobra, zaraz znowu będzie reklama Chińczyków albo jakiś wynalazek za 1 000 000 złotych. Nie. Będziemy mówić o autach, które naprawdę możecie kupić. O furach, które zaoszczędzą wam fortunę na naprawach. Odsuńcie dzieci od ekranów, bo marketingowcy koncernów samochodowych zaraz zapłaczą krwawymi łzami. Zaczynamy. Na 5. miejscu mamy nie tylko samochód, to duch, który odmówił odejścia. Spójrzcie na Mitsubishi ASX. Jeśli postawić go obok nowoczesnych chińskich mydelniczek obwieszonych diodami, wyda się przybyszem z innej epoki. I tak właśnie jest. Ta bryka to ostatni samuraj świata motoryzacji. Podczas gdy inne koncerny bawiły się w ekologię, zmniejszały pojemność silników do rozmiaru kartonu mleka i wstawiały ekrany zamiast przycisków, inżynierowie Mitsubishi zamknęli się w bunkrze i powiedzieli: nic nie zmieniamy, będziemy udoskonalać to, co już działa. I teraz opowiem wam inżynieryjny thriller o tym, jak bieda jednej firmy dała nam najbardziej niezawodnego crossovera dekady. Pod koniec lat 2000 Mitsubishi nie miało pieniędzy i nie miało marginesu na błąd. Dlatego główny konstruktor postanowił nie wymyślać koła na nowo. Wzięli platformę GS, legendarną płytę opracowaną jeszcze w sojuszu z Niemcami, na której zbudowano starszego brata Outlandera XL. Wyobraźcie sobie, że bierzecie podwozie od czołgu i nakładacie na nie karoserię osobówki. Otrzymacie ASX. Z przodu mamy klasycznego pancernego MacPhersona, ale wahacze są takie, że można nimi odpędzać się od zombie. A z tyłu, i to jest najważniejsze, niezależne zawieszenie wielowahaczowe. W klasie kompaktowej. W czasach, gdy konkurencja zaczęła wstawiać z tyłu tanią belkę skrętną, która podskakuje na dziurach jak wóz drabiniasty, Mitsubishi zostawiło drogi układ obliczony na masę dwutonowego auta. Elementy zawieszenia pracują tu na luzie, nawet się nie pocą.
Pod maską nie zobaczycie turbiny. Montują tu serię wolnossących silników, tak zwany światowy silnik. Całkowicie aluminiowy blok, niezawodny łańcuch rozrządu i zimny termostat. On się nie przegrzewa, a olej nie zamienia się w nim w smołę. Podczas gdy nowoczesne, uturbione 1,5-litrówki pracują na granicy i zdychają pod koniec gwarancji, ten silnik generuje swoje uczciwe 150 koni i może przejechać 400-500 tysięcy kilometrów bez remontu. Mechanicy nazywają ten silnik nudnym, bo ich nie karmi. Ojej, ale tam jest skrzynia bezstopniowa, to awaryjne. Słyszę już wrzaski ekspertów z kanapy. Zamilczcie i posłuchajcie prawdy. W ASX montowano skrzynię Jatco, która ma osobną chłodnicę oleju. To, na czym oszczędziły inne marki, zabijając reputację tych skrzyń, Mitsubishi zostawiło. Jeśli wymieniasz olej co 40 tysięcy kilometrów, ta skrzynia przeżyje karoserię. I spójrzcie na design. W kabinie twardy plastik. Tak, dudni jak bęben, ale miękki plastik w nowoczesnych autach po 3 latach zamienia się w lepką substancję albo pęka, a dębowa deska w AX po 10 latach wygląda tak samo jak w dniu zakupu. To jest uczciwość. To utylitarność. Dlaczego 2,7% awarii? Dlaczego Niemcy z TUV są w szoku? Bo w tym aucie nie ma się co psuć. Nie ma w nim skomplikowanych systemów hybrydowych, nie ma filtrów cząstek stałych, a elektryka jest prosta jak w tosterze. To samochód safe. Wkładasz w niego pieniądze przy zakupie, a on je chroni. Ale jeśli ASX to czołg w skórze crossovera, to nasz następny bohater to skalpel chirurga, który nagle okazał się twardszy od młotka. Przechodzimy do czwartego miejsca. I tam jest o wiele drożej. Widzę wasze uśmieszki. Czuję, jak wyciągacie ręce do klawiatury, żeby napisać: sprzedałeś się, to zabawka dla bogatych. Co to ma wspólnego z oszczędnością i niezawodnością? Zatrzymajcie się, zabierzcie ręce od klawiatury i posłuchajcie prawdy, którą ukrywają przed wami za błyszczącymi okładkami. Czwarte miejsce. 2,6% awarii. Porsche 911 to nie jest zwykły samochód sportowy. To cud techniki stworzony wbrew prawom współczesnego rynku. Przywykliście, że sportowe auto to kapryśna maszyna, którą trzeba rozbierać po każdym wyjeździe na tor. Ale 911 to jedyny samochód na świecie, którym rano możesz wygrać wyścig, a wieczorem pojechać po bułki, stojąc w korku, a on się nie przegrzeje, nie szarpnie i nie umrze. Jak to możliwe? Wyobraźcie sobie siedzibę koncernu Volkswagena. To maszyna do zarabiania pieniędzy, gdzie menedżerowie liczą, jak zaoszczędzić każdy grosz. Ale wewnątrz tego imperium istnieje ruch oporu.
Ma on swoją bazę w miasteczku Weissach. To centrum badawczo-rozwojowe Porsche. Tam pracują inżynieryjni maniacy. Dla nich ten samochód to religia. Jeśli 911 zacznie się psuć jak zwykły hatchback, legenda umrze. Dlatego budują nie samochód, a sejf na kołach. Zajrzyjmy pod spódnicę tej piękności. Tam kryje się 3-litrowy, podwójnie doładowany silnik typu boxer. Powiecie, boxer to problemy z olejem i zatarte cylindry. Zapomnijcie o straszakach. Ten agregat to arcydzieło paranoidalnej inżynierii. Po pierwsze, zarządzanie termiczne. Inżynierowie Porsche mają obsesję na punkcie chłodzenia. Podczas gdy w cywilnych autach montuje się pompy wody z plastiku, tutaj system zaprojektowano z zapasem na wojnę atomową. Możesz godzinami trzymać ten silnik na czerwonym polu, a temperatura będzie stała jak wryta. Po drugie, pokrycie cylindrów. Używają plazmowego napylania żelaza. To warstwa twarda jak diament i śliska jak lód. Tarcie jest minimalne, zużycia praktycznie nie ma. Nawet turbiny są tu zrobione ze stopów, które wytrzymują temperaturę 1000 stopni. A teraz najważniejsze, skrzynia biegów. Zautomatyzowana, dwusprzęgłowa PDK. Słyszycie automat i przypominacie sobie szarpiące skrzynie z tanich aut. Ale PDK to Terminator. Wiecie, jak ją testują? Jest taka funkcja Launch Control. Start z dwóch pedałów z maksymalnym obciążeniem. U innych producentów w instrukcji napisano nie używać więcej niż 5 razy z rzędu. W Porsche inżynierowie robili 1000 takich startów pod rząd. 1000. Aż kierowcy testowemu poleciała krew z nosa. A skrzyni nic. Podnieście auto na podnośniku, a zobaczycie aluminium. Kute wahacze wyglądające jak elementy stacji kosmicznej. Tu nie ma ściemy. Każda szczelina w zderzaku służy chłodzeniu, każde zagięcie dociskowi. Więc dlaczego jest w czołówce niezawodności? Bo w kosmicznej cenie tego samochodu zawarta jest nie tylko marża marki. Tam zawarte jest sumienie inżyniera. Płacisz za to, że w fabryce nikt nie powiedział, jakoś to będzie. Płacisz za to, że śruby są dokręcone prawidłowo, a wiązki elektryczne ułożone w osłonach. Porsche 911 udowadnia gorzką prawdę. Producenci potrafią robić wieczne samochody. Mają technologię. Po prostu dla masowego klienta trzymają je w ukryciu. Ale nie spieszcie się ze zmartwieniami, bo następny samochód na naszej liście udowadnia, że niezawodność można dostać nie tylko za cenę mieszkania. Następny bohater to policzek wymierzony w blichtr, ale jest tak samo twardy jak to Porsche. Trzecie miejsce. Audi Q2. Wynik 2,6% awarii. Identycznie jak Porsche 911. Widzę, jak wam teraz drga powieka. Audi? Niezawodne? Żartujesz? Przecież to grupa VAG. To pożeracz oleju, rozciągnięte łańcuchy i choinka błędów na desce rozdzielczej. Wiem, sam przez lata przeklinałem ich jednorazowe wynalazki. Ale Q2 to co innego. To czarny łabędź.
To błąd w Matrixie Ingolstadt. Żeby zrozumieć, dlaczego ten samochód trafił do czołówki niezawodności, trzeba cofnąć się do 2016 roku. Afera Dieselgate właśnie wybuchła. Reputacja koncernu leżała w gruzach. Marketingowcy domagali się wciskania do aut więcej ekranów, ale w cieniu pracowała stara gwardia inżynierów. Dostali zadanie zrobienia modnej zabawki dla hipsterów, a oni zaprojektowali czołg. Zajrzyjmy w duszę tej bestii. Najczęściej pod maską siedzą silniki benzynowe 1,4 lub 1,5 litra z turbiną. Niezawodne, krzyczą eksperci. Kłamstwo. Wtajemniczeni wiedzą, seria silników EA211 to praca nad błędami, za którą koncernowi należy się pomnik. Usunęli łańcuch rozrządu, który rozciągał się jak guma w majtkach i wstawili prosty, wzmocniony pasek, który wytrzymuje 120, a nawet 150 tysięcy kilometrów. Ale sekret tkwi nie tylko w pasku. Kolektor dolotowy jest zintegrowany bezpośrednio z głowicą cylindrów, dzięki czemu silnik nagrzewa się błyskawicznie. 90% zużycia następuje podczas zimnego startu, a w Q2 silnik osiąga temperaturę roboczą szybciej, niż zdążysz wybrać muzykę. To przedłuża życie układu tłokowo-korbowego dwu-, trzykrotnie. Teraz o najstraszniejszym: skrzynia biegów, zautomatyzowana S-Tronic. Widzę, jak weterani marki żegnają się na samo słowo S-Tronic. Ale oto informacja od wewnątrz, w Q2 te skrzynie żyją. Dlaczego? Tu w grę wchodzi fizyka. Auto jest lekkie jak piórko, a skrzynie montowano tam mokrego typu, przystosowane do ogromnego momentu obrotowego. W lekkiej karoserii ten agregat pracuje w trybie sanatoryjnym, nawet się nie wysilając. A teraz zawieszenie. Jeśli weźmiecie wersję z napędem naprzód, z tyłu znajdziecie zwykłą żelazną belkę. Dziennikarze kręcili nosami, że to nie jest premium. Ale bądźmy szczerzy. W przeciwieństwie do starszych modeli Audi, gdzie montowano skomplikowane, aluminiowe wielowahacze wymagające drogiego remontu co 40 tysięcy, tutaj po prostu nie ma się co psuć. To przypadek, kiedy prostota działa na twoją korzyść. Belka w Q2 to niezniszczalny element, idealny na nasze drogi i w przeciwieństwie do delikatnych zawieszeń klasy biznes, nie wysysa z ciebie pieniędzy. I na koniec montaż. Q2 składają w Niemczech, w Ingolstadt. Kontrola jakości jest tam bezlitosna. Wnętrze krytykowano za twardy plastik, ale miękki materiał z czasem pokrywa się pęcherzami, a twardy plastik Q2 przeżyje wasze wnuki. Elektronika jest zmontowana z najlepszych komponentów, a instalacja zaizolowana tak, jakby auto szykowano do zanurzenia pod wodą. Co mamy w rezultacie? Audi Q2 to wilk w owczej skórze. Marketingowcy sprzedawali go jako modny dodatek, a inżynierowie podsunęli nam perpetuum mobile. Właściciele tych aut to najszczęśliwsi ludzie w serwisach grupy VAG. Piją kawę i ze współczuciem patrzą na właścicieli dużych crossoverów, którym wystawiane są rachunki na tysiące złotych. Ale jeśli myślicie, że nic lepszego od Niemców już być nie może, zapomnieliście o nudnej praktyczności.
Następne miejsce zmusi was do ponownego przemyślenia sensu życia. Drugie miejsce. Volkswagen Golf Sportsvan. Wynik 2,5% awarii. Widzę wasz uśmieszek. Zmaszcie go natychmiast. Patrzycie na ten design i widzicie nudę. Myślicie, to przecież auto do wożenia sadzonek i wnuków. A ja patrzę na niego i widzę bunt. Ten samochód to wynik tajnego spisku inżynierów przeciwko marketingowcom. To ostatni oddech starej szkoły, zanim świat pogrążył się w otchłani jednorazowych tabletów na kołach. Żeby zrozumieć, jak ta lodówka wyprzedziła supersamochody, przenieśmy się do Wolfsburga w połowie ubiegłej dekady. Koncernem wstrząsał skandal dieslowski. Szefostwo biegało po sądach, a grupa siwowłosych inżynierów, tych samych, którzy pamiętają, jak tworzono Golfa drugiej generacji, postanowiła zagrać swój ostatni akord. Wzięli najlepszą platformę dekady, MQB, i doprowadzili ją do absolutnej perfekcji. Stworzyli samochód, który nie próbuje udawać fajnego. On po prostu działa. Zajrzyjmy pod maskę. Tam pracuje seria silników EA211. Ta sama, która już pokazała się z najlepszej strony w Audi Q2, ale tutaj dopracowana do perfekcji. Przerobili układ tłokowy i teraz pierścienie olejowe nie zapiekają się od samego patrzenia na korek w centrum miasta. Kolektor wydechowy zintegrowali bezpośrednio z głowicą cylindrów. Po co? Żeby płyn chłodniczy szybciej się nagrzewał zimą, a silnik szybciej osiągał temperaturę roboczą. To oznacza, że nie jeździsz na zimnym oleju, zdzierając fabryczną gładź cylindrów. To genialnie proste rozwiązanie na rzecz trwałości. Teraz skrzynia biegów. O, tak, to przecież DSG. Słyszę wasz strach. Stop histerii. W Sportsvanie montowano już poprawione wersje tych skrzyń. Do momentu premiery tego auta inżynierowie zebrali już tyle siniaków, że doprowadzili oprogramowanie i mechanikę skrzyni do stanu Kałasznikowa. W połączeniu ze spokojnym charakterem auta ta skrzynia żyje wiecznie. Zawieszenie to hymn na cześć stali. Zajrzyjcie pod spód, nie zobaczycie tam wiotkich aluminiowych wahaczy. Tam jest uczciwa niemiecka stal. Tuleje metalowo-gumowe zrobiono z takim zapasem, jakby auto przygotowywano do bombardowania, a nie do wycieczki do supermarketu. To zawieszenie po prostu połyka dziury i milczy. I spójrzcie na wnętrze. Wysoki dach, pionowa pozycja za kierownicą, ogromne okna. Podczas gdy w nowoczesnych autach robią strzelnice, tutaj widoczność jest jak w akwarium. I co najważniejsze, fizyczne przyciski. Klimatyzacja na pokrętłach, światła na przełączniku, żadnych dotykowych suwaków, które nie działają na mrozie. To uczciwy interfejs. Ale jest jeszcze jeden sekret niezawodności – psychologia właściciela. Ten samochód uspokaja. Wsiadasz do niego i twój puls spada. Nie chcesz się nim ścigać spod świateł. A kto go kupuje?
Ludzie, którzy jeżdżą ostrożnie i serwisują auto zgodnie z zaleceniami. Właśnie ta symbioza dopracowanego żelaza i troskliwej eksploatacji rodzi fenomen 2,5% awarii. Wiecie, co stało się z tym autem? Zostało zabite. Volkswagen wycofał je z produkcji, bo było zbyt dobre. Nie wymagało drogich napraw i nie starzało się. Było błędem w systemie konsumpcji. Dlatego jeśli znajdziecie zadbany egzemplarz z małym przebiegiem, bierzcie go. To kapsuła czasu i kawałek prawdziwej inżynieryjnej Germanii, którą straciliśmy. Ale nawet ten niemiecki tytan chyli czoła przed zwycięzcą. Przed samochodem, który udowodnił, że rozmiar nie ma znaczenia, a prostota to najwyższa forma inteligencji. Pierwsze miejsce. 2,4% awarii. Absolutne zero w świecie chaosu. Król niezawodności, Honda Jazz. Wiem, że wielu z was zakrztusiło się teraz herbatą. Czekaliście na finał na brutalnego Japończyka w stylu Land Cruisera. A ja pokazuję wam auto do jazdy do przychodni, a teraz zamilczcie i słuchajcie. To, co wam powiem, wywróci wasze wyobrażenie o motoryzacji. Patrzycie na Jazza i widzicie śmieszne mydelniczkę, a ja widzę największą dywersję w historii. To samochód stworzony przez ludzi, którzy nienawidzili samej idei planowanego postarzania produktu. W większości korporacji rządzą finansiści, którzy wymagają, żeby część rozpadła się zaraz po gwarancji. Ale w Hondzie wciąż błąka się duch Soichiro Hondy, maniaka z kluczem francuskim w ręku. Kiedy tworzono tę generację, inżynierowie dosłownie walczyli o każdy gram niezawodności. Mówiono im, zróbcie agresywny design. A oni odpowiadali, nie, zrobimy samochód, który będzie działał. Zrobili przednie słupki dachu cieńsze od ludzkiego nadgarstka dla idealnej widoczności, ale jednocześnie opracowali technologię rozpraszania energii uderzenia jak w myśliwcu. Zajrzyjmy pod maskę. Tam siedzi to, co mechanicy nazywają nudą. W klasycznych wersjach to wolnossące silniki bez turbin i skomplikowanego wtrysku. System i-VTEC to genialna w swojej prostocie mechanika, która działa przez dziesięciolecia. Ale jeszcze ciekawsza jest hybryda, która teraz dominuje w Europie. Powiecie, baterie, silniki elektryczne to skomplikowane. Błąd. W systemie hybrydowym Hondy Jazz nie ma skrzyni biegów. W ogóle. Nie ma ani skrzyni bezstopniowej, ani zautomatyzowanej, ani hydrokinetycznej. Silnik spalinowy napędza generator. Generator zasila silnik elektryczny, a ten napędza koła. Na autostradzie sprzęgło zamyka się bezpośrednio. Jeden bieg jak w rowerze. Tam po prostu nie ma się co psuć. Podczas gdy właściciele Niemców wymieniają sprzęgła za tysiące złotych, właściciel Jazza po prostu wymienia olej. Teraz o zawieszeniu. Z tyłu jest prosta belka skrętna. Tak, tanio, ale niewiarygodnie niezawodnie, tylko dwie tuleje, które żyją wiecznie.
Ale główny sekret to centralne umieszczenie zbiornika paliwa. Inżynierowie przenieśli zbiornik spod tylnej kanapy pod przednie fotele. To pozwoliło stworzyć fotele transformery, w których można przewieźć pralkę na stojąco. Aby to zrealizować, musieli wzmocnić podłogę auta tak, że ta kapsuła stała się sztywniejsza niż wiele sportowych kup. A karoseria jest spawana ze stali o wysokiej wytrzymałości i ocynkowana tak, że przeżyje wasze wnuki. Design wielu nazywa jajkiem. Ale w naturze jajko to idealna forma ochrony. Tu nie ma ani jednej zbędnej linii dla szpanu. Ogromne okna dla widoczności, duże, wyczuwalne przyciski w kabinie zamiast sensorów. To design, który szanuje człowieka, a nie go upokarza. Dlaczego TUV umieścił ją na pierwszym miejscu? Bo Honda Jazz to uczciwy produkt w epoce totalnego oszustwa. W niej trwałość jest zaplanowana nie na 3 lata, a na 15. Mechanicy płaczą, kiedy widzą to auto, bo nie da się na nim zarobić. Ono po prostu jeździ. Rano, wieczorem, w deszcz i śnieg. Honda Jazz na szczycie rankingu to policzek dla całej branży konsumpcyjnej. I jeśli szukasz auta nie po to, żeby rzucać piaskiem w oczy, a żeby zaoszczędzić fortunę i nerwy, lepszej opcji na tej planecie teraz po prostu nie ma. Oto oni, pięciu jeźdźców apokalipsy dla warsztatów samochodowych: Mitsubishi ASX, Porsche 911, Audi Q2, Volkswagen Golf Sportsvan i Honda Jazz. Co łączy te samochody? Są z różnych klas, mają różne ceny, ale mają jedną wspólną cechę. Zostały stworzone przez inżynierów, a nie księgowych. System chce, żebyście byli ignorantami. Marketingowcy chcą, żebyście kupowali oczami, nabierali się na piękne wyświetlacze i podświetlenie kabiny. Krzyczą z każdego żelazka: bierz nową, ta jest przestarzała, sąsiad ma lepszą. Nie słuchajcie ich, słuchajcie faktów, słuchajcie suchej niemieckiej statystyki. Bycie mądrym to teraz bunt. Zakup niezawodnego samochodu to akt nieposłuszeństwa wobec systemu konsumpcji. Chcesz znać więcej sekretów, od których dealerom samochodowym drga powieka? Właśnie teraz naciśnij przycisk subskrypcji, daj lajka temu filmowi, niech algorytmy pokażą tę prawdę wszystkim. I koniecznie napisz w komentarzach, jaka fura wyssała z ciebie wszystkie pieniądze.